Dzień dobry Polska, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, 23 listopada, kolejna pobudka z kryptoekipą. Mogę chyba oficjalnie powiedzieć, że mamy alt season. Przynajmniej tak to wygląda na moim portfolio. Mam nadzieję, że na waszym również. Szybki rzut, tak jak zawsze na początku tygodnia. Słuchajcie, ciężko byłoby wskazać projekt, który tak naprawdę nie urósł, ale zaczynając od Rune przez Polkadot, Cro delikatnie, Ferrum Network bardzo mocno, Tron, Ethereum, Bitcoin, praktycznie wszystko idzie do góry, Algorand wrócił, co tu jeszcze? LTO poszło prawie 10%, Chiliz 8%, także Travala, gratuluję wszystkim, którzy weszli na mój sygnał, ponad 70% dzisiaj mamy od sygnału i dla mnie jest to powoli czas realizacji zysków, jeżeli chodzi o Travalę. BNB również bardzo dobrze, TomoChain wróciło, WET niesamowicie do przodu, Blockstack, także słuchajcie, wszystko poszło bardzo ładnie, ale absolutnie gwiazdą tego tygodnia jest token Sand, a więc token należący do projektu Sandbox. Lecimy szybko przez najbliższe wydarzenia, lecimy to, co dzieje się w projektach, już dzielę się z Wami swoim pulpitem i pokazuję, co dzisiaj udało się przygotować. Przede wszystkim ruszamy dzisiaj z konkursami. Wszystko macie opisane zarówno na Medium, jak i na naszą grupę, na naszej grupie Edukacja, na którą Was zapraszam. 1432 osoby, także jest nas coraz więcej, coraz więcej osób tutaj z nami działa. Jeżeli chodzi o to, co chciałem Wam przekazać na początku, to mamy dzisiaj niesamowity kod promocyjny na Ledgera. I tutaj ogłoszenie parafialne. Jeżeli masz trochę kryptowalut i nie masz jeszcze Ledgera, to jest portfel sprzętowy, przypominam, portfel do bezpiecznego trzymania kryptowalut, to mamy Black Friday, a więc czarny piątek, 40% rabatu na kod właśnie Black Friday 20. Ten kod już działa, pod tą pobudką znajdziesz link, wchodzisz w ten link, przeniesie cię on do sklepu Ledgera, wpisujesz kod i kupujesz 20% taniej. Także słuchajcie, zarówno na Ledgera Nano S, jak i na Ledgera Nano X jest to absolutnie dobry czas, żebyś dzisiaj kupił swojego Ledgera, bo 40% jeszcze nigdy nie było. Mieliśmy 10%, 20%, natomiast tym razem mamy bardzo, bardzo mocny kod, także on już działa. Ja już nawet sobie wpisywałem, sprawdzałem, także tak to wygląda, minus 20 euro od całego zamówienia, także polecam wszystkim serdecznie. Jeżeli nie macie jeszcze Ledgera, to myślę, że to jest dobry czas. Jeżeli chodzi o nasz konkurs, to przypominam, że zasady konkursu, nagrody macie wszystko rozpisane na Medium. Nasz sekretarz tutaj bardzo się, bardzo się postarał, także macie wszystkie konkursy dokładnie rozpisane. Jest aktywność, są quizy, które będą na grupie głównej, także poszerzajcie swoją wiedzę. Można robić posty na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, także wszystko rozpisane, bardzo dużo nagród, także od dzisiaj możecie już robić. Jeżeli jakiś konkurs zrobiliście, hashtag konkurs na grupie głównej i będziemy to sprawdzać. Lecimy sobie dalej, zaczynamy oczywiście od indeksu Fear and Greed, poziom 90, jest chciwość na rynku, jest bardzo dobrze. Pamiętajcie, jeżeli macie projekty, które robią Wam 100, 200, 300, 1000%, realizujcie zyski poziomami, nie trzymajcie projektów w nieskończoność, dlatego że prędzej czy później będzie lała się krew.
Natomiast dzisiaj widzimy, że alty idą razem z Bitcoinem, alty idą bardzo mocno w górę. Ja oczywiście swoje najmocniejsze pozycje trzymam, natomiast to, co dokupowałem na spadkach, a więc te sygnały, które dałem na grupie Edukacja, Polkadot, między innymi tutaj będę realizował zyski, Travala również będę realizował swoje zyski, kilka innych projektów, Algorand, nie będę jeszcze realizował zysków, to co dokupiłem w dodatkowej puli, dlatego uważam, że jeszcze jest ciągle za nisko, natomiast jak ktoś wchodził po 0,25, 0,26, to ma już zrobione te 20%, także można tutaj się zastanowić. Jeżeli chodzi o runę, to tak jak widzicie, tu jest szaleństwo, do 1 dolara zjazd do 0,8, do 0,9 zjazd do 0,8, a więc tutaj również można sobie pograć pod te spadki, natomiast ja tutaj czekam, dlatego że końcówka listopada i początek grudnia jest kilka ważnych wydarzeń dla naszych projektów i te wydarzenia pokażę Wam na koniec. Jeżeli chodzi o cenę bitcoina, słuchajcie, 18 600, 16% w ciągu 7 dni. Jeżeli chodzi o Ethereum, lecimy do 600 dolarów, czyli 31% w ciągu 7 dni. Ja jeszcze nie realizuję swoich zysków na Ethereum, cały czas czekam, czekamy na wypełnienie kontraktu, czekamy na start stake, na start Ethereum 2.0. No i tak jak widzicie, tak naprawdę ciężko wskazać projekt, który gdzieś tam jest na minusie, bardzo duże zyski. VeChain również zrobił robotę, także jest nieźle. Tezos wstaje z nóg, wstaje z kolan, a więc również mamy tutaj 2,54, także jest naprawdę dobrze i można powiedzieć, że mamy taki mały alt season. Wiele projektów zrobiło od 30% w górę, także jest naprawdę fajnie. Przeskakujemy do najlepszych wydarzeń, a potem pokażemy, co warto obserwować. Pokażę Wam dzisiaj dwa nowe projekty, które znalazłem, dwa nowe projekty, o których na polskim rynku nie mówi jeszcze nikt, więc mam nadzieję, że będzie to fajna wartość dla naszej kryptoekipy. Top 5 inwestorów instytucjonalnych w Bitcoinie, warto sobie to przejrzeć. Oczywiście na pierwszym miejscu Grayscale, na drugim miejscu właśnie MicroStrategy, a więc firma z rynku klasycznego, z rynku tradycyjnego, o której mówimy bardzo często, firma, która zainwestowała w Bitcoina, CoinShares, Galaxy Digital i FreeIQ, także widać tutaj, że coraz więcej podmiotów w Bitcoina inwestuje. Możecie sobie poczytać na BeInCrypto, jak to potężne są kwoty, także warto sobie tutaj przejrzeć i widać dzisiaj, że oczy całego świata są zwrócone na Bitcoina. Natomiast ja wczoraj wieczorem analizowałem sobie trendy Google. Słuchajcie, jest lepiej, ale to nie jest jeszcze to, co było w roku 2017, dlatego myślę, że jeszcze bardzo, bardzo dużo przed nami. Wiele osób już dzisiaj mówi, że do końca roku będzie nowe ATH na Bitcoinie, natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast czas, który będzie pod koniec roku, a więc święta Bożego Narodzenia i Sylwester i potem styczeń, być może to będzie czas dobrej korekty i to mam nadzieję, że uda się zrealizować zyski przede wszystkim na altcoinach właśnie przed tym czasem. Pamiętajcie, jeżeli realizujecie zyski, musicie obrać sobie strategię, w co będziecie wychodzić. Ja bardzo często wychodzę do stablecoinów, oczywiście wiele osób wychodzi dzisiaj do Bitcoina, do Ethereum. Myślę, że wychodzenie do Ethereum jest dzisiaj bezpieczne, Ja wczoraj zrealizowałem potężne zyski na Sandzie, także bardzo fajna kwota na plusie. Gratuluję wszystkim, którzy oglądali ostatnie pobudki. Podawałem tam informację, że będzie można tutaj zagrać pod wydarzenie na Sandzie, także jeżeli ktoś nie chce kupować działek, to jest dobry czas, żeby swoje zyski na Sandzie zrealizować. Natomiast moim zdaniem po zakończeniu kolejnej fazy presale znowu Sand zleci i będzie można znowu go doładować. Także gra pod wydarzenie to jest również coś, czego musicie się po prostu nauczyć. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Pickle Finance traci 20 milionów dolarów właśnie tutaj w najnowszym exploicie DeFi. Mamy tu informację, że hakerzy wykorzystali tutaj właśnie ten projekt do zhakowania. 20 milionów dolarów w weekend sobie odpłynęło właśnie w Daju, jeżeli chodzi o tą ich farmę. Ja tego projektu akurat nie śledzę, natomiast dzisiaj oprócz tych dobrych informacji, oprócz tego, że jest alt season, pokażę Wam kilka przykrych sytuacji. To jest pierwsza, a więc okradzenie tutaj Pickle Finance. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. 20 milionów to jest naprawdę spora kwota. Jeżeli chodzi o Wenezuelę, pracownicy służby zdrowia otrzymają od USA pomoc w USDC. To pokazuje, że dzisiaj kryptowaluty są alternatywą, żeby pomagać takie kraje właśnie jak Wenezuela, gdzie są problemy różnego rodzaju finansowe, między innymi związane z kryptowalutą, między innymi związane, przepraszam, z COVID-em. Natomiast Wenezuela ma swoje duże problemy gospodarcze. Kto tam się interesuje geopolityką, to myślę, że wie, o co tutaj chodzi. Natomiast bardzo fajnie, że gdzieś tam kryptowaluty są wykorzystywane właśnie do pomocy niektórym krajom poprzez właśnie tutaj na przykład USDC, a więc również bardzo, bardzo, bardzo dobra informacja. Lecimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o te przykre informacje, mamy fałszywą aplikację Uniswap w Google Play. W weekend na Twitterze znalazłem chyba z 6 tweetów, że osoby zainstalowały aplikację, robiły jakieś tam ruchy i zostały okradzione. Bardzo, bardzo uważajcie. Jeżeli instalujecie jakąś aplikację, to musicie przestrzegać zasad bezpieczeństwa. Przede wszystkim 2 razy sprawdźcie, czy jest to odpowiedni link. Wejdźcie na stronę projektu, tam zazwyczaj są odnośniki do portfeli, do grup na Telegramie, do oficjalnego Twittera i tak działajcie. Natomiast tutaj są już pierwsze straty podliczone, niektórzy 20 tysięcy dolarów. Ja na Twitterze widziałem gościa, który stracił 5 tysięcy dolarów, a więc widać, że hakerzy nie śpią, będą kopiować aplikacje. Dzisiaj zrobienie aplikacji nie jest to wielki problem i tego typu rzeczy po prostu będą się działy wraz z wzrostem zainteresowania kryptowalutami. Jeżeli jesteś nowy, musisz zacząć od edukacji i dlatego między innymi jest nasza grupa. Jeżeli masz jakiś problem, nie wiesz, czy strona jest oficjalna, nie wiesz, czy to jest dobry portfel, wchodzisz na edukację, czytasz regulamin i zadajesz pytanie po to, żebyś nie stracił swoich kryptowalut. Na naszych grupach bardzo wiele doświadczonych użytkowników, którzy na pewno ci pomogą, także warto tutaj dbać o bezpieczeństwo i na pewno Uniswap nie jest jedynym tutaj nie jest jedyną rzeczą, która jest kopiowana. Lecimy sobie dalej. BitBay ostrzega, ktoś się pod nas podszywa. Mamy fałszywą stronę BitBaya i również pewnie będzie tak, że parę osób się na to nabierze. Oczywiście ta domena nie jest gdzieś tam mocno podobna do oficjalnej domeny BitBaya, bo tu jest BitBay Invest.net. Natomiast fakt jest taki, że jeżeli nowa osoba wchodzi do świata kryptowalut i dowiaduje się, że mamy giełdę, na której za złotówki możemy kupić bitcoina i wpisze w przeglądarce BitBay, to między innymi ten wynik wyszukiwania się pojawi. Dlatego sprawdzajcie, pytajcie, po to właśnie są nasze grupy, żebyśmy mogli się wspierać, bo tego typu rzeczy, czyli fałszywe aplikacje, fałszywe strony, fałszywe rozdawnictwo, podawanie swoich adresów czy wpisywanie gdziekolwiek swoich kluczów publicznych, to jest duży problem i widać, że ci hakerzy bardzo ostatnio mocno działają, potrafią skopiować aplikacje, potrafią skopiować całą giełdę, potrafią zrobić domenę, także uważajcie, uważajcie, bo nasze kryptowaluty kradną. Dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się skończyć kolejny film o bezpieczeństwie, który będzie dla Was, jak się zabezpieczyć od Gmaila, przez aplikacje, przez giełdy, także ode mnie również dostaniecie. Natomiast pierwszy film jest już na kanale odnośnie bezpieczeństwa, tam możecie sobie go obejrzeć. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, tutaj jest firma Cheaper Trans, która twierdzi, że jest w stanie właśnie śledzić Monero. O tym projekcie już mówiliśmy około 2 miesięcy temu. Przypominam, Monero jest to kryptowaluta, która charakteryzuje się tym, że ona jest w miarę anonimowa, transakcje mają być anonimowe. Takie ma być tutaj założenie. Natomiast wiele projektów właśnie chce tutaj stworzyć narzędzie do śledzenia tych transakcji. Ta firma jest jedną z takich projektów, także zobaczymy, jak to się rozwinie. Natomiast moim zdaniem absolutnie to, co dzisiaj wnosi na rynek Monero, a więc ta anonimowość i to, co będą robiły deksy, a więc zdecentralizowane giełdy, jeżeli tu wszystko będzie szło w dobrym kierunku, bo ja nie wierzę tutaj, że Monero zostanie gdzieś tam zbanowane, być może w niektórych krajach tak, natomiast w niektórych krajach już był banowany YouTube, Facebook i kilka innych rzeczy, to wcale nie wpłynęło gdzieś tam na politykę tych firm czy projektów, dlatego tutaj również jest taka informacja, natomiast dla mnie dużą rzeczą dla Monero będzie dodanie Monero do mocnych, zdecentralizowanych giełd, między innymi do giełdy THORChain, a więc do Rune. Dlatego to jest rzecz, którą trzymam, bo przed nimi naprawdę kilka dużych rzeczy i samo Rune może jeszcze bardzo, bardzo mocno eksplodować, także to jest dla mnie projekt absolutnie na long term, między innymi właśnie mam nadzieję, że uda się tutaj dodać Monero. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, Bitcoin jest mniej zmienny niż część akcji na SP500. O tym mówimy również wielokrotnie, porównujemy sobie giełdę tradycyjną właśnie do Bitcoina. Czy Bitcoin jest mniej zmienny? Według tutaj tego artykułu tak.
Natomiast tak jak widzieliście, mieliśmy ostatnią pandemię, gdzieś tam również Bitcoin spadł, również był skorelowany z giełdą, natomiast to, co dzisiaj można powiedzieć jako fakt, to jest to, że Bitcoin najszybciej odrobił, czyli odrobił straty po tej pandemii, która oczywiście jeszcze trwa, szybciej niż złoto, szybciej niż srebro i szybciej niż rynki tradycyjne i to jest fakt, z którym się nie dyskutuje i faktem jest to, że dał inwestorom największy zwrot procentowy. Natomiast czy będzie jeszcze spadek na Bitcoinie? Zobaczymy. Ja bardzo bym chciał, żeby po wejściu na nowe ATH, czyli po osiągnięciu tych 20 tysięcy dolarów, była korekta na poziomie 20 czy 30%. Natomiast jak będzie, oczywiście zobaczymy. Ja swoją wiedzę opieram oczywiście na tym, co się działo wcześniej, a więc na wykresie Bitcoina, na tej cykliczności, o której bardzo często mówimy. Jeszcze raz zapraszam na konto na Twitterze CryptoBeard, znacie te konto, tam są znowu wykresy pokazane dotyczące cykliczności, także jeżeli nie śledzicie CryptoBearda na Twitterze, to bardzo dużo tracicie, jeżeli chodzi o cenę samego Bitcoina. Lecimy sobie dalej. Argentyna i Brazylia będą miały własne stablecoiny oparte o Stellara. Oczywiście no, jest to informacja pozytywna w tym aspekcie, że jest to kolejny krok do masowej adopcji kryptowalut, natomiast Stellar, no wiadomo, jedni gdzieś tam ten projekt mocno wspierają, inni nie. Ja na Stellarze sporo zarobiłem, między innymi dzięki airdropom, które odbieraliśmy chyba ze 3 razy na Stellarze. Natomiast no, na pewno jest to informacja dobra, dlatego że tego typu działania powodują w tych krajach, w tych regionach, gdzie tego typu rzeczy są wprowadzane, powodują wejście tej masowej adopcji, także wszystko na BeInCrypto. Dobra, przenosimy się do naszych projektów, bo tu dzieje się naprawdę dużo. Pierwsza dobra informacja od Crypto.com. Wiem, że bardzo wiele osób czeka na swoją kartę Crypto.com. Jedni czekają miesiąc, inni dwa, a niektórzy powyżej 2 miesięcy. Mamy oficjalną informację od CEO Crypto.com, że dostają już wszystkie materiały, także karty zaczynają być rozsyłane szybciej. Mamy nowego operatora kart, a więc tutaj dzieje się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że dostaniecie szybko swoje karty. Na pewno jest to bardzo, bardzo dobra informacja. Lecimy sobie dalej. Crypto.com i współpraca z CoinTracking, a więc na CoinTracking została włączona funkcja Pay. Możecie już używać właśnie funkcji Pay, jeżeli chcecie płacić za cokolwiek na CoinTracking, a więc kolejna implementacja dla ekosystemu Crypto.com i kolejna implementacja dla tych płatności Pay. Płatności Pay, przypominam, na aplikacji, bardzo fajna rzecz, możecie tutaj praktycznie bezprowizyjnie wysyłać kryptowaluty, między innymi CRO, innym użytkownikom, którzy mają aplikację i dostajecie jeszcze tutaj za to cashback, także warto z tego korzystać. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, to oczywiście na co czekamy, jeżeli chodzi o Crypto.com, no to kolejny syndicate, mamy tutaj REN, Ostatni syndicate dał bardzo dobrze zarobić. Myślę, że tutaj będzie bardzo podobnie, dlatego że wiele osób gdzieś tam po tym spadku ceny CRO przestało robić syndykaty, dlatego mi się bardzo to podoba, że nie robicie tych syndykatów, dlatego że dzięki temu ja dostaję większe nagrody i po prostu więcej, więcej zarabiam, więc jeżeli ktoś nie czuje tego tematu i nie robi, no to nie go po prostu nie robi. Natomiast wszystkie osoby, które chcą zarabiać na Crypto.com, polecam, polecam, jeszcze raz polecam. Przypominam, minimum 5000 CRO na stake trzeba mieć i trzeba mieć wolumen w ciągu ostatnich 30 dni na giełdzie, bo syndicate tutaj odbywa się na giełdzie na poziomie 5000 dolarów, także czekam, bo tutaj pewnie kolejne 30-40 dolarów za friko totalnie wpadnie, także warto z tego korzystać i na moim kanale macie oczywiście zrobiony film. Jeżeli chodzi o Sandbox, dzieje się naprawdę dużo. Mamy bardzo fajny konkurs na Twitterze, gdzie rozdadzą bardzo dużo sandów. To, co trzeba robić, to trzeba dawać retweet z opisem, a więc tutaj ten konkurs potrwa 4 tygodnie i co tydzień będą wyłaniani tutaj zwycięzcy, czyli <clears throat> po prostu wystarczy, jak Sandbox dodaje jakiegoś tweeta, między innymi tego można sobie zretweetować, to trzeba dać retweet i trzeba dać odpowiedni hashtag i będziecie tutaj mogli brać sobie tutaj w tym udział. Oczywiście wszystko opisane jest na Medium. Jeżeli chodzi o Sandboxa, to to, na co my czekamy, to ogłoszenie dokończenia fazy pre-sale, dokończenia sprzedaży działek, również działek premium, jeżeli chodzi również o Smurfy, także bardzo mocno czekamy. Macie bardzo fajny wykres od CEO właśnie tutaj projektu pokazany, jak tutaj zmieniają się portfele, jak to wszystko rośnie, jeżeli chodzi o ten ekosystem. I przypominam jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli chodzi o Sandboxa i o token Sand, to ten projekt jeszcze nie ruszył. Krótko mówiąc, nie inwestują jeszcze w niego w dużej ilości masowo gracze, a więc osoby, które będą wchodzić w ten projekt dopiero po starcie gry. Mamy dzisiaj osoby, które inwestują spekulacyjne, mamy oczywiście część graczy, którzy już dzisiaj kupują działki, mamy osoby, które chcą powiedzmy dostarczać płynności i kopać sanda, natomiast najlepsze w tym projekcie jest przed nami. Gratuluję wszystkim, którzy zagrali razem ze mną tutaj pod wydarzenie. Ja swojego sanda sprzedałem ponad 80%, bardzo fajny zysk mi się udało zrobić. 20% zostawiłem sobie dlatego, że chcę kupić sobie dwie działki premium właśnie przy Smurfach, a więc zostawiłem sobie to po to, żeby nabyć działki z tymi dodatkowymi assetami. Natomiast moim zdaniem będzie tu absolutnie korekta, natomiast ona może wydarzyć się dopiero właśnie po spadku, ale bardzo cieszy mnie to, że cały czas mocno promujemy Sandboxa i tutaj kto zrealizował zyski, 5 osób chyba do mnie pisało, że niesamowicie udało się tutaj fajnie Wam wejść, także gratuluję i czekamy na oficjalną informację na temat sprzedaży działek. Lecimy sobie dalej. Kilka osób pytało mnie o token, właśnie o airdrop dla posiadaczy XRP.
które giełdy i które portfele będą wspierać, także macie tutaj takie konto, które polecam śledzić, The Financier, bardzo dużo dobrych informacji i macie tu wszystkie giełdy i wszystkie wallety, wszystkie fintechy, które będą wspierać ten airdrop, czyli jeżeli tam będziecie trzymać swoje tokeny XRP, to dostaniecie tokeny Spark. Także przejrzyjcie to sobie, grafika jest dodana na edukacji, żeby nie było co 5 minut pytań, Maciek, gdzie wrzucić swoje XRP, żeby dostać Sparka, także macie tu wszystko pięknie na tej grafice pokazane i koniecznie do obserwowanych dodać sobie The Financier, bo chłop robi niesamowitą robotę. Lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, mamy również, dużo bardzo dzieje się w Celsjuszu. Ja gratuluję wszystkim, którzy pobrali aplikację, którzy weszli z nami do tego projektu, dlatego że sam token robi niesamowite wyniki. Jesteśmy na poziomie 2,45. Ja wchodziłem w Celsjusza na poziomie 1 dolara, a więc już są fajne zyski. Natomiast ja nie realizuję zysków na Celsjuszu, ja go trzymam po to, żeby zarabiać więcej na swoich stablecoinach. Jeżeli nie wiesz jeszcze, o co chodzi, na moim kanale jest film dotyczący Celsjusza, cały czas jest promocja, zachęcam Was do pobrania aplikacji Celsius, link macie pod tym wideo. Dzisiaj wleci film, w jaki sposób zabezpieczyć swoją aplikację Celsius, a więc pokażę Wam, jak dodać te wszystkie rzeczy, żeby Wasze środki były bezpieczne oraz omówię wszystkie nowości, które są w projekcie, bo jest ich kilka i tutaj będzie się działo bardzo, bardzo dużo i moim zdaniem jest to absolutnie projekt, który w moim portfelu będzie na pewno na długo i cały czas staram się tutaj podnosić właśnie swoje portfolio, jeżeli chodzi o Celsjusza. Lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, cena to pokazywaliśmy, 2,49, czyli ATH było w weekend, ono było na poziomie 2,56, a więc całkiem nieźle, także tak jak widzicie, warto było tutaj wejść. Lecimy sobie dalej, co z ważniejszych rzeczy. W weekend dałem Wam informację o nowym projekcie i chciałbym dzisiaj pokazać Wam dwa nowe projekty, które znalazłem, o których w Polsce nie mówi jeszcze nikt, a moim zdaniem te projekty mają niesamowity potencjał. Pierwszy projekt to jest projekt Carbon. Dałem Wam informację w weekend, dlatego że była tutaj przedsprzedaż. Ja w tej przedsprzedaży uczestniczyłem. Oczywiście ja bardzo rzadko wchodzę w projekt w fazie ICO, IEO czy przedsprzedaży, natomiast tutaj uznałem, że warto. Za 2 dni mamy listing na Uniswapie. Jest to projekt, który ma być kombajnem, który chce stworzyć nowy wymiar social mediów opartych o bezpieczeństwo. Krótko mówiąc, ma to być miejsce, które będzie łączyć funkcje Twittera, Facebooka, ale przede wszystkim bezpiecznego przetrzymywania danych na blockchainie, bezpiecznego przetrzymywania waszych haseł i budowania społeczności, gdzie możemy śledzić się nawzajem za swoim własnym, prywatnym przyzwoleniem. Mega projekt, słuchajcie, wszystko opisałem Wam na Medium, można powiedzieć mój taki debiut, jeżeli chodzi o pisanie. Jest tam jeszcze trochę błędów gdzieś tam, może nie ortograficznych, ale stylistycznych, także wybaczcie mi to, ja nie jestem dobry z pisania, wolę nagrywać, natomiast tego bloga będę prowadził, poczytajcie sobie o tym projekcie, zrobię również o nim film, żeby te osoby, które lubią oglądać, mogły sobie tutaj oglądać. Natomiast sam projekt związany jest również z platformą, która będzie wprowadzać właśnie tego typu projekty. Jest to platforma DistX.
Jest to platforma, którą będę śledził, bo najprawdopodobniej projekty, które będą tam wchodzić, będą dawały fajny zysk właśnie po listingu później na Uniswapie. Natomiast zobaczymy, jak to się rozegra z Carbonem, tak? Jak to będzie wyglądać. Jeżeli się zainteresujecie tym projektem, poczekajcie spokojnie na listing, być może tam będzie ostry pump ceny, potem może być standardowo dump i być może będzie dobry czas, żeby tutaj dokupić. Natomiast dla mnie projekt mega wartościowy, projekt, o którym mało kto mówi. Zaraz pokażę Wam jeszcze jeden bardzo mocny projekt. Projekt, który również znalazłem w weekend, tak, w weekend i o nim jeszcze Wam nie mówiłem. Natomiast kilka słów jeszcze o Travali. Travala zrobiła ponad 70% od czasów naszego sygnału i bardzo chciałbym, żeby osoby, które są zainteresowane Travalą, zwróciły przede wszystkim swoją uwagę na produkty, a nie na cenę. Dzisiaj Travala daje możliwość rezerwowania noclegów, płacenia kryptowalutami, otrzymywania zniżek lepszych niż gdzie byście rezerwowali za fiaty. Wszystko macie fajnie opisane na Medium. Teraz akurat jest gift card w postaci właśnie LTC 10% i sama Travala naprawdę fajnie się rozwija. Oczywiście ten wzrost był również związany z tym, co mówiłem, a więc z uruchomieniem platformy do crowdfundingu, także tutaj naprawdę bardzo fajnie udało się wejść i ja będę tutaj, miałem swoje zyski realizować na poziomie $1, natomiast ja sobie parę razy dokupiłem, więc będę gdzieś już tam sobie tutaj działał, 85% w ciągu 30 dni, także jeszcze raz gratuluję. Natomiast część Travali zostawiam sobie absolutnie na longa, dlatego że jest to projekt, który wnosi wartość na rynek, jest to projekt związany właśnie z podróżowaniem. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, projekt, który chciałem Wam pokazać dzisiaj, który moim zdaniem namiesza na tym rynku, który jest moim zdaniem fenomenalny, jest to projekt Sora, XOR. Jest to projekt, który jest już wyceniany dość grubo, dość mocno, natomiast jest to projekt, który chce stworzyć niesamowitą rzecz. Chce stworzyć giełdę DEXa dla projektów opartych o Polkadot. Słuchajcie, dzisiaj często mówimy o DEXach, o różnego rodzaju giełdach zdecentralizowanych, pokazujemy różne giełdy, takie jak Kyber, takie jak THORChain, a więc Rune, takie jak Balancer. Natomiast tutaj ma być giełda dla właśnie ekosystemu Polkadot, zdecentralizowany właśnie tutaj projekt. Poczytajcie sobie, projekt to będzie Polkaswap i tak jak mówię, to będzie należało właśnie tutaj, będzie należało właśnie do Sory, także ja tutaj będę bardzo mocno się przyglądał, też pewnie będę myślał tutaj, żeby zainwestować. Obecnie cena jest oczywiście $125, nie jest to tanio. Mieliśmy wystrzał, tak jak tutaj widzicie, w górę z poziomu około 114-115 dolarów, natomiast ja tu widzę naprawdę potężny potencjał. Bardzo rozwijają się te giełdy zdecentralizowane i jeżeli wypali tutaj giełda oparta właśnie, zrobiona przez Sorę dla Polkadotu, dla tego całego ekosystemu, gdzie będziemy mogli właśnie tutaj sobie handlować projektami z tego ekosystemu, to będzie naprawdę grubo i jest to naprawdę niesamowite. Porównałbym to z THORChainem, który robi pewne rzeczy dla Bitcoina, pewne rzeczy dla Ethereum. Jeżeli chcecie o tym sobie więcej poczytać, ja również będę robił o tym film.
I to jest, można powiedzieć, takie preludium, taki start do tego, co Wam obiecałem, że będę robił filmy o projektach, których nie ma na polskim rynku, a moim zdaniem są wartościowe, a więc dzisiaj dostajecie ode mnie dwa projekty. Oczywiście wszystko opisane na Medium, o Polkaswapie, także poczytajcie sobie, w jaki sposób to ma funkcjonować, jak to wygląda. Używajcie Medium też, dodajcie mnie na Medium, bo naprawdę tutaj dzieje się również bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o wydarzenia, no to również tu będzie się działo bardzo dużo, bardzo dużo dobrych rzeczy. To, co dla mnie jest najważniejsze, jeżeli tak szybko rzucam okiem, to oczywiście Kardia Chain, a więc MyNet. Dokupiłem sobie tutaj na spadku, dawałem Wam sygnał na grupie Edukacja, Blockstack, MyNet i Crypto.com. MyNet i Crypto.com z kilkoma nowymi produktami, także tutaj będzie dużo się działo, są to projekty, które mam. Jeżeli popatrzcie sobie na CryptoDiffer, być może są tutaj wasze projekty i mają jakieś duże, duże wydarzenia, więc warto sobie tutaj to po prostu przejrzeć. Lecimy sobie dalej, już zbliżamy się do końca, wiem, że dzisiaj jest dużo. GeoDB, słuchajcie, projekt, który łapie wiatr w żagle. Macie na moim filmie, macie na moim kanale film dotyczący tego projektu, w jaki sposób używać aplikacji. Przypominam, aplikacja do zbierania właśnie tutaj tokenów. Mamy polską grupę, mamy ambasadora, bardzo mocno wspieramy ten projekt, natomiast tutaj będzie się działo tak naprawdę dużo w momencie, kiedy wypuszczą kolejne produkty, które uzupełnią ten właśnie ekosystem, między innymi aplikacja Volta, na którą wszyscy tutaj czekamy, a więc aplikacja związana z bieganiem, aplikacja Geoscan, a więc będzie dużo tutaj się działo, obserwujemy, śledzimy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam na polską grupę, którą również wspiera Kryptoekipa. No i czekamy na ogłoszenie oficjalnej informacji od Ferrum Network, kiedy ruszy kolejna runda, kiedy będzie można swoje Ferrum wrzucić na stake. Pierwszą rundę ja niestety przegapiłem, dlatego że gdzieś tam byłem zajęty czym innym. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał stakeować na Unifier Wallet, a więc na portfelu należącym do ekosystemu Ferrum Network, no to na Medium macie tutaj tutorial. Myślę, że wielu osobom się przyda. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na te dwa nowe projekty, które Wam pokazałem. Mam nadzieję, że te projekty zrobią wyniki, bo moim zdaniem są niesamowite, a jeszcze nie złapały tego potężnego hype'u. Jeszcze na razie za dużo osób, przynajmniej u nas, o tym nie mówi. Będziemy się przyglądać. Oczywiście pamiętajcie, że jak dostajecie sygnał, trzeba zrobić własny research i zobaczyć, w którym momencie jest cena, żeby nie kupić gdzieś tam na górce. Ja zobaczę, jak to rozegra się na Uniswapie, jeżeli chodzi o Carbon i zobaczymy, jak to poleci dalej. Natomiast jeżeli ta platforma ruszy, to myślę, że również nasze działania jako kryptoekipy będą tam bardzo duże. To nie będzie tylko platforma dla zwykłych użytkowników, ale również dla dużych projektów, które między innymi będą mogły robić tam airdropy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Czekamy przede wszystkim na ogłoszenie od Sandboxa, obserwujemy swoje projekty, realizujcie częściowo zyski przed jakimś dużym spadkiem po to, żebyście mieli zabezpieczony kapitał. Polecam tutaj Stelbay Coiny. Dobra, słuchajcie, dzięki za uwagę, słyszymy się jutro. Ja biorę się za nagrywanie, robię Wam dwa filmy o bezpieczeństwie. Ten tydzień będzie naprawdę mocny, również dużo materiałów leci, także zostaw subskrypcję, daj łapkę w górę, daj ten dzwoneczek taki, który masz tam na YouTubie, bo jak fajnie zadzwonisz, to wtedy będziesz wiedział, że Maciej coś nagrał. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia już jutro. Hej!